Bec, bec, chciałem tutaj zdementować na początku pewne plotki, jakie pojawiły się w internecie. Nie jestem żadnym Simonem, nie jestem jakimś łysym, grubym kolesiem ze Śląska, który przeprowadzał wywiad z Tigerem. To, co robię na kanale Mateusza, ma swój cel. Wkrótce na pewno wszyscy się o tym dowiecie. Czy mu pomagam, czy mu szkodzę, no akurat tą opinią się, waszym zdaniem się akurat w tym momencie nie kieruję. Ja sam zauważyłem dużą zmianę u Mateusza, bynajmniej przestał reagować na zaczepki ze strony hejkerów. Jak będzie dalej, zobaczymy. Wszyscy wiemy, że ma problem z kłamaniem. To będzie długa droga do tego, aby sprowadzić go na właściwą drogę. Mam nadzieję, że mi się to uda. Na pewno nie zrobię z niego beki, to wam gwarantuję. W jakiś sposób chcę mu pomóc, pomóc Gosi, pomóc małej Amelce. Zobaczymy, co z tego wszystkiego mi wyjdzie. Więcej info wkrótce. Na razie, trzymajcie się.